While we have Frank distracted in the studio, we made our second brawler free. His name is Edgar, and he is epic.
Edgar is an edgy teenager who works together with Colette in the gift shop. He wants to be cool and mysterious, but he can't quite pull it off really.
Gość mówił. Zobaczymy, dlaczego Edgar jest najbardziej nielubianą postacią w Brawl Stars. Oczywiście pamiętajcie, zostawicie suba, łapkę i tak dalej, i tak dalej, więc niech ten wstęp się już kończy i no, i może zrobimy jakiś film ciekawy czy short, no i lecimy do odcinka. No i oczywiście pierwsza zapowiedź tego, jakby to nie powiedzieć, tych wszystkich, no to mamy te nowe tryby, to było tam 5-6 lat temu, 4 darmowe weekendy wtedy były, no i była zapowiedź bardzo taka oczekująca przez graczy, iż będzie darmowy ad. Wtedy były te jeszcze harpy bestie, które dopiero co były dodawane i tak dalej. No i dlatego, jak tu też widzicie, są franki, nie franki i tak dalej. No i co? No i teraz powiem, dlaczego ten Edgar jest taki, a nie dobry, tylko zły, gdyż po prostu trzeba, no, na niego uważać. No, kolejny to jest taki pay to win, czyli że po prostu nie musisz nim dobrze grać. Po trzecie, no to też na pewno, że jest na dużo trybów też znienawidzony, po prostu możesz się kampić w krzaku i wygrać grę. Na przykład też dzięki temu, że wszystko idzie mu łatwo, no i dlatego, jakby to nie powiedzieć, to jest taka, tak jak wcześniej mówiłem, pay to win. No i po prostu trzeba, jak masz na przykład, nie wiem, z 10-15 lat i twoją ulubioną tą postacią, to na pewno szybko wbijesz, tak jak teraz tu widzimy na tym obrazku te wcześniejsze nagrania. No i co mogę poradzić? No i nic nie poradzę, że możesz najszybciej wbić na przykład tą postacią, inną na przykład postacią, musisz umieć grać, a tą na przykład, jak ten na przykład Edgar, to po prostu nie, możesz mieć zero skilla. No i dlatego to tak wygląda, widzowie, że no, ta postać jest znienawidzona przez wszystkich fanów, była, no, miała tam różne nerfy i tak dalej, więc już powoli będziemy kończyć, bo to będzie taki szybki 3-minutowy odcinek. No i tak podsumowując to, moim zdaniem, nie wiem, czy już powinni dodawać. No i to tyle, do następnego filmu, więc cześć, cześć!